Na sukces składa się wiele czynników. Dzięki odpowiedniemu wsparciu i sumiennej pracy udało mi się osiągnąć rzeczy, o których zawsze marzyłem. Mając przed oczami jasno wyznaczone cele, w działaniach moich i mojego zespołu stawiałem na pełen profesjonalizm. Bo współpraca z najlepszymi specjalistami to jeden z głównych elementów potrzebnych do osiągnięcia sukcesu. Dbając o moje bezpieczeństwo na drodze i skoczni, sugerowałem się tą samą zasadą. U osób, z którymi współpracuję, najbardziej cenię niezawodność, rzetelność i pracowitość. Profesjonalistów z tymi właśnie cechami udało mi się znaleźć w jednym miejscu, w salonach Grupy Krotoski.